Witajcie, która to? 15:51, 16 dochodzi, no i ja już od jakiejś pół godziny skończyłem home office i zabrałem się za robienie obiadu. Córka sobie dzisiaj zażyczyła pulpeciki, no właściwie nie pulpeciki, tylko zupę pomidorową z pulpecikami, z ryżem. Pulpeciki ulepione, wysmażone, wyszły bardzo fajnie. Zaraz będę zupę nastawiał. Natomiast sam stwierdziłem, że zrobię sobie klasyczną kanapkę z ciepłym pastrami w stylu Katza w Nowym Jorku, tudzież innych restauracji nowojorskich. Ta pastrami jest bardzo popularne, właśnie podawane na ciepło. Z tym, że przygotowanie takiej kanapki wymaga szczególnego planowania, bo takie pastrami powinniśmy przez 3 godziny gotować na parze. No i jeszcze jakieś 10 minut. Znaczy gotować, generalnie na niskiej temperaturze. Ta para sobie tam pyka i to pastrami robi się wręcz takie aż galaretowate. Powinno się rozpadać na drobne włókienka. Zresztą zaraz Wam pokażę, jak będziemy budować tą kanapkę. Teraz jakie wyciągnąć, żeby nam się nie rozpadło. Użyjemy może chochli. I mam deseczkę. Może nam nie ucieknie. Popatrzcie na to. Piękny aromat. Przez to, że ta para sobie tak powoli pykała, te przyprawy nam nie opadły. Idealnie soczyste, aromatyczne mięso. To na początek pastrami pokroimy na w miarę cienkie plastry. Troszkę gorące. Sobie wspomożemy takim uchwytem do garków. Zapewne to jest też jedna z droższych kanapek, jaką można zrobić, bo mięso nie jest tanie, a dajemy go całkiem dużo. Ok. Potrzebujemy dwie kromki dobrego chleba.
Musztarda Dijon. Nasze gorące pastrami. Nie żałujemy. Ja się wkurzyłem. Nagrałem cały fragment, jak budować kanapkę od podstaw, a pamięć w iPhone'ie się skończyła i nie nagrał tego. A więc mamy chlebek z musztardą, pastrami w kilku takich plasterkach. Nie żałowaliśmy tego mięsa. Cienko krojona sałata. Dobra oliwa, pomidorki, majonez i druga kromka chleba. Ja jeszcze bym zapomniał, sól wędzona, taki mój osobisty smaczek. I co? Jemy. Rewelacja. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce. Wąs mi się przypaćkał.